Dawid Malczyński, nie Marcin, z Marcinem wcześniej rozmawiałem, przepraszam za, za, bo człowiek się zawsze zakręci, ale to nieważne. Przyznaję się do błędu, mówię Marcin do ciebie. E, natomiast tak, Dawid Malczyński, niespodziewany uczestnik e, gali, no co by nie powiedzieć, dwa tygodnie na przygotowania to nie za dużo, ale chyba jeśli chodzi o mm, galę w U K, to też chyba dużo więcej czasu nie było.
No tu chyba było z jedenaście dni, a tam było cztery. Na cztery dni przed galą zadzwonił telefon.
No właśnie, to, to tak, tak, no właśnie, to...
I dzień dobry przede wszystkim i witam wszystkich.
Czyli typowy zawodnik M M A biorący, biorący walki w ostatniej chwili.
No już drugi raz pod rząd. <laughs> Mam nadzieję, że trzeci raz, że, że już kolejną walkę będę miał ten okres. Będą mi, powiedzą mi, że walczę, a nie znowu zadzwonią i powiedzą, walczysz za kilka dni. Nie no, oczywiście jestem, jestem szczęśliwy, cieszę się, że mogę brać udział no, w czymś takim wielkim. Musiałbym być głupi, żeby nie cieszyć się z, z tego, że mam tutaj miejsce i że do mnie zadzwonili. Ale byłoby na pewno fajnie, jakbyśmy mieli obaj ten obóz, bo wyjdziemy troszkę tacy, takie dwa flaczki wyjdą, nie?
Dawid, ja tak szczerze mówiąc, catchweight osiemdziesiąt kilogramów, jak sobie pomyślałem, czy, czy to dobrze dla ciebie, czy nie? Wysoki jesteś.
Yy, kurde, myślę, że tutaj akurat nie będzie różnicy, bo ja w dzień, jak zadzwonił telefon do mnie, to ważyłem z osiemdziesiąt trzy kilo. Dzisiaj już po treningu jest te osiemdziesiąt. Yy, u mnie to nie ma różnicy, tak naprawdę to, co mi przyszło, to troszeczkę paradoksalnie, yy, troszeczkę tłuszczyku na brzuchu yy, i to tyle. No ja jakoś ani się nie zmieniłem, ja cały czas wyglądam tak samo. Czego bym nie robił, wyglądam tak samo. Yy, Wojtek, co? No Wojtek też wygląda tak samo.
Pojawił się tutaj jak za dotknięciem różdżki czarodziejskiej.
Wojtek dzisiaj cały dzień, gdzie ja się nie pojawię, odwracam się, on stoi. A Wojtek co? Wojtek też tak samo zawsze wygląda.
Mała słuchawka jest na łączach.
Tak, on dwa wywiady naraz daje.
No może tak, może tak być. Dawid, brat chyba też solidnie waży, pomagał ci trochę w przygotowaniach teraz?
No teraz te kilka dni, co mieliśmy, to tak, to działam cały, cały czas z bratem, jeździmy do Szuliego i jeszcze działam z Krystianem Maturą. No, no to tak, jak robimy jakieś zapasy e, czy parter, to robię z Marcinem.
Marcin Purpura w jiu-jitsu, bo mogą ludzie nie wiedzieć tego, ale już pewnie ci, co się interesują, to już wiedzą, że, że miał purpurowy pas, miał doświadczenie w zawodach, no i miał doświadczenie chociażby zwycięstwo ostatnio nad, nad znanym Adbusterem.
Tak, dlatego e, każde jakby moje obalenie Marcina, czy przejście do jakiejś korzystnej pozycji bocznej, czy w ogóle jak już dosiad będę miał, to się cieszę jak dziecko, że udało mi się takiego Marcina e, wejść chociaż w tak dobrej pozycji, nie?
Oj, brat się pojawił też.
O, kolej, <laughs> kolejny.
<laughs> Kolejny rywal. Z bratem w ogóle wziąłbyś kiedyś walkę?
Nie, no ja nawet na sparingu nie potrafię mu przywalić, to jest takie...
Nie biliście się w dzieciństwie?
On mnie... I, inaczej. Ja sobie na to zasługiwałem, wiadomo, jak to młodszy brat. Yy, tutaj przeklinałem czy coś, on mnie łapał, skręcał mnie w precel i tak się kończyło, ale nie, nie, nie mieliśmy jakichś solówek. A teraz, jak już jesteśmy dorośli i mamy jakieś No nie wiem, no mam taki hamulec, nie potra- nawet jak jestem zły na niego, to i tak no nie, ta ręka nie potrafię, no, nie potrafię. Niektórzy potrafią, ja nie potrafię. Brat.
Ale on, on robi takie wrażenie ostoi e, spokoju, oazy spokoju, jest taki w odróżnieniu od ciebie, bo ty się nakręcasz szybko, szybko chyba wybuchasz też, co?
Nie, mnie bardzo, bardzo ciężko jest wyprowadzić tak? Z równowagi. Tak, mi kompletnie się nie chce, nawet jak ja się kłócę z moją narzeczoną, to ona ma, ona ma dosyć tych kłótni, bo to wygląda w ten sposób, że ja w tej kłótni nie uczestniczę, ona tam gada, gada, się tam y, produkuje, a ja, no, no, mi się nie chce, naprawdę nie lubię się kłócić. Co innego, jak jest Fame M M A i to jest troszeczkę show, to jest wszystko nad wyraz, e, to tak, ale tak w prawdziwym życiu, no nie, totalnie nie chce mi się tracić czasu na jakieś kłótnie, sprzeczki, kosy, nie.
Ale jeśli chodzi o narzeczoną, to jest prosty sposób na rozwiązanie kłótni. Wziąć...
Walka na Fame M M A.
Nie, wziąć ślub.
No, cii, jeszcze chwilka.
Nie podpowiadajmy, bo za chwilę będzie ciśnienie.
Oglądnie wywiad i będę miał. To co z tym ślubem?
To, to mój pomysł w ogóle, to wiesz, jakby coś, to wyślij do mnie, <laughs> powiem kiedy i tak dalej, wypowiem wszystko. Słuchaj, tydzień do gali, tydzień do gali jeszcze da się coś poprawić, bo tak naprawdę wziąłeś w ostatniej chwili, jeszcze można parę treningów zrobić, żeby powiedzmy mieć spokój sumienia, już nie mówię, żeby się faktycznie czegoś nauczyć, ale po prostu, żeby mieć spokój sumienia.
Yy, tak naprawdę jak zadzwonił ten telefon, to już wieczorem byłem na treningu. Od tamtej pory staram się codziennie robić dwa treningi dziennie i tak też będzie do czwartku te dwa treningi. Wiadomo, niczego się już nie nauczę. Niczego. Nawet jak się teraz coś zrobię na treningu, to zapomnę tego na walce. Yy, no teraz przykładamy się tak naprawdę jakikolwiek tlen wyciągnąć z tych kilkunastu, kilkunastu dni, jakakolwiek szybkość. No mówię, no niczego się nie nauczę, jedyne co mogę, to doprowadzić się do tego stanu używalności, żeby dać radę w tym oktagonie. No, będę totalnie nieprzygotowany, ale te kilka, kilkanaście dni, które dostałem, chcę wycisnąć w dwustu procentach.
Dawid, a co w typowych produkcjach?
A cały czas jest, są nowe przygody Dresa, yy, yy, co tam jeszcze mam?
Będę wracał teraz do Warszawy, to obejrzę sobie.
O, no to super. To ostatnio Dres został prezydentem, także to będzie bardzo, to jest bardzo ciekawy odcinek. Yy, piosenki, często wypuszczamy sobie takie luźne pioseneczki. Teraz nagram na środę nawet piosenkę. Dzisiaj mam poniedziałek? Poniedziałek dzisiaj? Niedziela dzisiaj jest.
Niedziela dzisiaj jest.
Uff. Czyli jutro nagrywam piosenkę, a we wtorek teledysk. Zawsze mam takie...
Do niej wyjdziesz?
Nie, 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 ja zawsze nagrywam, to już jest coś takiego, na... miałem pierwszą walkę z Adrianem Polakiem, to nazwałem piosenkę Jedna Runda, potem z Ferrari była druga runda, z Olejnikiem nazwałem piosenkę Trzecia Runda i to już fani zauważyli, to jest taki nasz... Jak mam walkę, to zawsze wypuszczam piosenkę taką o walce, troszeczkę coś powiem o rywale, nie jakiś diss, tak tematycznie. I teraz właśnie fani cały czas mi spamują, że czy będzie czwarta runda, czy będzie czwarta runda, będzie. Jutro e, do tego usiądę.
Kurczę, a do czego wychodzisz w ogóle?
E, cały czas to jest ta sama piosenka, to jest The Game El Chapo. To ja zobaczyłem to pierwszy raz, jak Conor McGregor walczył.
Um, z Nate'em Diazem pierwszą walkę. No, to...
Ale Conor wychodził do innego utworu.
Pierwszą walkę z Diazem wychodził do El Chapo. Przegrał tą walkę i potem zmienił.
A to zmienił na stary irlandzki utwór, który jest taką patriotyczną troszeczkę pieśnią, bo śpiewała chyba Sinead O'Connor e, ten utwór Foggy Dew, także tu...
Nie, on... Tak, on zawsze leci, on za... bo to jest tak, że on zawsze daje minutę tego.
Popatrz, nie zapomniałem tego.
On zawsze daje minutę tego, a potem, potem zmienia.
Aha, aha.
Tak, tak, nie, zawsze to jest.
Foggy, na Foggy Dew, tak, Foggy Dew.
Te Figure jest zawsze i po minucie kończy się Foggy Dew i wjeżdża jego piosenka i jak już idzie.
Aha. Tak? O kurde, to mnie, to mnie do, douczyłeś, bo tego akurat nie wiedziałem.
No tak jest.
Nie zawsze uważnie obserwuję te, te szczegóły, ale z ciekawości zapytałem.
No też można się, słyszy pan piosenkę i się zaraz wyluzuje, już zapomina, że to leci. Takie błędne wrażenie mógł też pan mieć, nie?
Słuchajcie, typowy zawodnik M M A. Dawid Malczyński, dziękuję bardzo.